Siemanko, witajcie na kanale Podróże Dzikowozem. Jak już wspominałem w ostatnim odcinku z Nepalu, ruszyłem dalej do Tajlandii. W serii azjatyckiej widzieliście już więc Indię i Nepal. Mam nadzieję, że odcinki Wam się podobały. Teraz nadszedł czas na Tajlandię. W państwie tym jestem po raz drugi i tym razem jest to dla mnie kraj tranzytowy. A więc, jak pewnie wiecie, w kolejnych odcinkach zobaczycie Kambodżę i Wietnam. Oczywiście, aby nie przegapić tych odcinków, pamiętajcie o subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Po wylądowaniu w Bangkoku skierowałem się oczywiście na słynne Khaosan Road, moje ulubione miejsce w tym mieście.
No dobra, moi drodzy, to jestem już w Bangkoku. Z lotniska, które widzimy tutaj, zabierze Was autobus linii A4 za 50 batów. To będzie jakieś 5-6 złotych. I dostaniemy się nim na samo Khaosan Road. Przynajmniej mam taką nadzieję. <laughs> Sprawdzałem właśnie ceny hoteli na Bookingu i powiem wam, że mimo tego, że utarło się, że Khaosan Road jest taką dzielnicą backpackerów, to jednak widzę, że nie jest to najtańsza ulica, a nawet powiedzmy dzielnica, no bo <clears throat> jedna jest główna ulica, ale ta cała okolica jest taka backpackerska. No ale miejsce rozwinęło się na tyle turystycznie, że nie wiem, czy nie zatrzymam się tam może jedną noc, albo nie wybiorę hostelu i potem się gdzieś przeniosę, albo będę szukał gdzieś na może dalej od głównej ulicy. Tu Khaosan Road. O, zobaczcie, taki bilecik dostajemy. Ale zobaczcie, jaki patent w ogóle. To od razu sobie zagina banknoty, żeby zwinąć. I od razu przerywa bilety. Dobra, ja was nie nudzę. Widzimy się na miejscu. I to jest mój hostel. Pokażę wam dopiero jutro, jak on w środku wygląda, ponieważ jest już późno. Ale zobaczcie, jestem przy samym Khaosan Road. I teraz zobaczcie, co tu się będzie działo. Ja się nie odzywam, bo i tak nie będzie mnie słychać.
Tej nocy Bangkok zabrał mnie. Po miesiącu odwiedzania świętych miejsc w Indiach i Nepalu postanowiłem pozwolić sobie na odrobinę alkoholu. No, może <laughs> trochę więcej niż odrobinę. Zdecydowanie za dużo. Niestety źle się to dla mnie skończyło, ale o tym za chwilę. Legendarne Khaosan Road to dzielnica backpackerów. Miejsce, które słynie z tanich noclegów, aczkolwiek nie są już one aż tak tanie jak kiedyś. Dalej znajdziecie tutaj coś w rozsądnej cenie. Jest tu pełno hosteli i hoteli dla budżetowych turystów. Sama ulica to festiwal smaków i egzotyki. Lokalni sprzedawcy z wózków sprzedadzą Wam przysmaki tajskiego street foodu. Jest pełno barów i dyskotek, salonów masażu, także takich bez happy endu. I przede wszystkim pełno turystów. Tego ostatniego zazwyczaj nie lubię. Jednak tutaj panuje istny hipisowski klimat.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's Keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head.
Jestem teraz po drugiej stronie Khaosan Road, która zaczyna się dokładnie tutaj. I przyszedłem tutaj dlatego, żeby zobaczyć hotel, w którym spałem, kiedy byłem tutaj jakieś 6 lat temu. 7-Eleven, do którego chodziłem. A ta sytuacja z tym balonem wyjaśnia objaśnienia, że tak powiem. Jak gościu zaproponował mi gaz, to myślałem, że to jest to, co jest głośno, więc przybliżę mikrofon. To, co było tu kiedyś nazywane Blue Gas i to był taki, dostawało się wiadro mocnego alkoholu, to był jakiś rum z sokiem, tak słodkim, że to wchodziło jak oranżada. I łatwo było się tym, pamiętam, porobić. I myślałem, że to jest to samo, chciałem sprawdzić, a to był po prostu balon taki, że trochę fake, bo odejdę od tej muzyki, bo jest głośno. To działa na zasadzie hiperwentylacji, że po prostu wdychasz, wydychasz powietrze z balona i na chwilę kręcić się w głowie, także no ale kosztuje to 10 zł. No jakieś może troszkę więcej 100 batów. Także dużo nie straciłem. I jesteśmy z powrotem. Zobaczcie, jest przed północą. I co tutaj się dzieje?
Jak już wspominałem, tej nocy wypiłem za dużo alkoholu. Po prostu powiedziałem sobie, że dziś jest ten dzień, kiedy w tej kwestii nie będę się ograniczał. Było bardzo fajnie. Przemieszczając się pomiędzy klubami, poznawałem ludzi z różnych stron świata, prowadząc z nimi ciekawe rozmowy. Jednak kiedy byłem już w stanie totalnego upojenia, w jednym z barów próbowano mnie oszukać. Doszło do grubej awantury. Nie wdając się w szczegóły, kiedy usłyszałem, że ktoś dzwoni na mnie, na policję, mimo że to ja jestem poszkodowany, nie zapanowałem nad nerwami. Złapałem za telefon i rozbiłem go o ziemię, mówiąc, że to kara za wyłudzenie pieniędzy. I wtedy nie wiadomo skąd pojawiła się policja, a ja skończyłem na komendzie. Na szczęście sprawa została załatwiona polubownie. Musiałem zapłacić równowartość $300 za zniszczony telefon i zostałem wypuszczony.
Zobaczcie, to samo miejsce w ciągu dnia. Mówię bez mikrofonu i zapewne mnie słychać. Wczoraj pewnie nie było mnie słychać nawet z mikrofonem. <clears throat> Mieliśmy dzisiaj zwiedzać, ale mam takiego kaca, w ogóle rano mnie z tej komendy wypuścili. Spałem do 15. <clears throat> I co mam wam powiedzieć? No potrzebuję ten wieczór na regenerację. Zobaczcie, jakie tatuaże tutaj można sobie zrobić. Straciłem wszystkie pieniądze, jakie miałem w gotówce, dlatego szukam bankomatu. O, wow, jest. Pierwszy co wypłacam hajs, bo trzeba coś zjeść. Dobra, to dzisiejsze śniadanie. Zupa krewetkowa. Ale pysznie wygląda. Ja cię kręcę. Tajlandia to będą najlepsze smaki. Zobaczcie, co mam na deser. Wiecie, że robię to tylko dla was. Także subskrybujcie kanał Podróże Dzikowozem. Jak chipsy. Łapki w górę, komentarz, subskrypcja. Witajcie w Tajlandii. Ale te krewetki tutaj mają konkretne. Już nawet nie chodzi o nie. Ten smak. Taka zupa krewetkowa 150 batów. Czy jakieś 15 zł? Zobaczcie, jakie mamy tutaj smakołyki. Od razu pan to podgrzewa. What's this? This is fish?
Chicken wing, chicken wing,
Ah, chicken. This also is chicken.
chicken ass, chicken wrap.
And this? No wszystko kurczak. <laughs> Czyli takie kluby. And how much is it, this one?
20.
20. Okay. Please two.
Patrzcie, taka akcja tylko tutaj. No nie chcę tak chamsko nagrywać, ale gościu nago leży na ulicy, kompletnie nago. No masakra jakaś, nagrywam tak z ukrycia, bo głupia sytuacja, ale goście po prostu załadowali na pick-upa, położyli go tam, tego nagiego i jedzie chyba w ogóle ze swoją laską. Pewnie do szpitala go wiozą. I teraz w ogóle rozkmincie, że to wszystko są orzeszki. Serio. To nie jest groszek.